Hej, z tej strony Eleven, to jest ponownie fnaf Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator, dalej się muszę przyzwyczaić do tej nazwy, fnaf sześć. Pra prawdopodobnie, ale nie jestem pewien, nie wydaje mi się, nie wiem. Więc yy, tak, zmontowałem sobie odcinek i cisnę dalej i się zastanawiam, yy, czy faktycznie mogę powoli zbierać tą kasę i ominąć cały horrorowy staw, bo jeżeli tak, wychodziłoby na to, że Scott zrobił dwie gry w jednej. W sensie, if you catch my meaning. Yy, dalej nie ogarniam, jak sobie z tym poradzić, więc spróbujmy jakoś go typa ogarnąć. This gonna be bad. Um, mogę, chwila. Equipment. Mogę sobie kupić rzeczy. High speed uplink, two D printer. Na to mi nie starczy już. Activate motion scanning. Zobaczmy, gdzie to coś jest. Tutaj. E, audio tu, żeby to przeskoczyło. Przeskoczy. Nie widziałem, czy przeskoczyło. Słyszałem dźwięk, ale... Słyszałem coś po... No i co?
Bittersweet, but fitting.
Jak to działa? Ja, o co chodzi? W sensie... Robię coś źle, że to mnie jumpscaruje od razu. Czemu? Why? Dobra, spróbujmy przejść najpierw tą minigierkę, bo najwyraźniej czegoś tutaj nie rozumiem. Wyczyśćmy ją, czemu by nie. I spróbujmy w to zagrać. Czyli musimy znaleźć przede wszystkim magnes. Jezu, to jest creepy. Przede wszystkim musimy znaleźć magnes i to coś, co pozwala nam przechodzić przez ściany. Tylko musimy zebrać chyba wszystko, a nie uciec poza y, strefę gry. Tak sądzę. Come on. Się pogubię w tym labiryncie. Jest magnes. Świetnie. Czyli spróbujmy zebrać wszystko. Może o to w tym chodzi. Nie jestem nawet już pewien, ale... Okej, teraz mogę jeszcze przelatywać przez praktycznie wszystko. Nie wyleźmy tylko poza strefę gry. I wszystko będzie cacy. Prawdopodobnie. Um, tu u góry jeszcze nie zbierałem. I to powinno być wszystko? O, wyjechałem poza brzegi! Nie to chciałem. Jeszcze raz. Nie uciekaj poza grę, Blox.
Tu gdzieś był magnes. Bierz go. Fuck, skończyło mi się. Nie zdążę, jasna cholera. Zdążyłem! tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt. To musi być jakiś rok. To musi być coś fabularnego, że jest akurat tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt punktów za to. Chyba że jakieś kombosy się tam nabija i może jednak faktycznie... No nie! Play tokens! One mi się kończą. Fuck. Już nie mam tokenów do grania. Nie mogę już grać. Szlak, nie wiem gdzie je zdobyć. Szlak. Chyba muszę zrobić to, co muszę zrobić. Jak ja to mam załatwić? Okej, on jest tutaj. Audio damy tutaj. Albo tu. Tu, tu, tu w sumie było dobrze. Przejdzie? Nie! Tu jest audio! Nie zrobię tego nigdy na czas. Szlak! On jest z tamtej strony, on jest za mną. Poszedł sobie! Kurwa! No, już po mnie. Pomocy! Okej, czyli jest daleko jeszcze. Przechodzi raz, drugi, trzeci. Poruszał się kilka razy, więc nie wiem, może to trzeba na, na słuch, bo jeżeli zaznaczam audio, to słyszę, czy, ile razy on się przemieszcza. Jest tutaj. Dobrze. Nie rozumiem, co robię.
You may not recognize me at first, but I assure It's still me.
Nie rozpoznałbyś mnie na pierwszy...
That was easier than I thought it would be.
Jest... Nie rozpoznałbyś mnie na pierwszy rzut oka. Ale to dalej ja. Czy to jest... Dalej nie jestem pewien, czy to jest Freddy, czy to jest Springtrap, ale on nie ma uszu. Brzmi jak... Brzmi jak William Afton. Więc to by się narzucało, że to jest... E, Springy, ale... Springy jest cool. Springy nie jest like this. Gdzie on się przemieszcza?
I always come back.
Nie wracaj, nikt cię nie lubi. Podejdź tu, nie wstydź się, dobrze. Włączamy wentylację, żeby zagłuszała i drukujemy. Czy to zadziała? Nie wiem. Możliwe, że nie. Ty jesteś dalej, dobrze. Zagłuszamy jeszcze raz. Przeczyśćmy kible, nie wiem.
You may not recognize me at first, but I assure you, it's still me. I always come back.
No i co ja mam zrobić? Kur...
You may not recognize me at first, but I assure you, it's still me.
Wracaj się. Czyli jego słychać, jak on jest już blisko. Czyli to nie mówiłem ja, to cały czas mówi Springtrap. O ile to jest Springtrap, tak, tak wygląda na to, że to on. Mam to w to klikać kilka razy, nie rozumiem. Halo. Tutaj, wracaj, cofaj. Jak sobie będziesz tutaj, to dopiero pogadamy. Um, ostatnio do, do drukowania zostaną nam same te łatwe. Dam radę. Tu jest, okej. Wycofaj. Wsteczny. Nie mam pojęcia, czy rozumiem, jak to działa, prawdopodobnie nie, ale... Ale najwyraźniej coś robię. Nie, nie, nie ogarniam.
Bittersweet, but fitting.
Ja pierdolę, naprawdę.
Czemu to za każdym razem restartuje gry od nowa? Dlaczego? Dlaczego po każdej śmierci ja muszę od nowa... Nie rozumiem. Co? Pokazywało mi, że coś jest w pizdu daleko i jeszcze słyszałem coś po pra... What? Są dwie rzeczy. Jak ja mam sobie z tym poradzić? Wywalaj, typie! Ej! Papa! Sio!
How can I resist a promise such as this?
Nie, nie. Nie? Nie wiem, ja nie wiem, co robię. Z jednej strony pi razy drzwi rozumiem, ale nie rozumiem. Nie wiem, nie wiem, co mi pomaga, jaki dźwięk zagłuszyć. Nie wiem, co mi pomaga przetrwać. Ja nie wiem. Nic nie wiem. To są wszystko domysły.
I always come back.
Nie mam na to sił. I, I can't. Nie rozumiem. Nie... Po cholerę go tu wpuściłem. Nie rozumiem. Może kurwa gra da do wyboru. Wpuść se animatronika do budynku, nie wpuszczaj se animatronika do budynku. Ja byłem na tyle zjebany, że se go wpuściłem i teraz będę narzekał. Sa- sam sobie to zrobiłem. Czemu? Jej! Kurwa. Okej. It's good. Mogę się schodzić. No problemo. Eee. Ja pierdolę, jak on tak szybko?
Bittersweet,
On, on musi zapierdalać przez te szyby wentylacji. No kurwa, turbo ma w dupie jakieś? Przed chwilą był po drugiej stronie budynku. Tak z trzy sekundy temu. NASA mu odbyt projektowało? Nie wiem, nie rozumiem.
Kurwa, nie wiem. Przesłuchałem sobie jeszcze raz tutorial do tego, jak to, jak tym operować. Ym, I faktycznie wyłączenie wszystkiego zmniejsza sprowadzenie naszej uwagi na coś. Ale gościu zaznaczył, że coś może, może niczego nie być w wentylacjach, więc to mogłaby być łatwa robota. Mógłbym po prostu... Mógłbym po prostu tutaj niczego nie zapraszać niebezpiecznego. To byłoby tak proste. Ale ja musiałem, nie? Kurwa. Przecież co? Nic tutaj nie... Co? Tam coś było. What? Ciii, on jest daleko. Może mi się uda. Wiecie, co jest przerażające, że pracuję tym razem w dzień. I one dalej atakują. Nawet w dzień. Mam dwie rzeczy do zrobienia. Come on, ostatnia rzecz. Słyszałem cię. Wypad. Come on. Ostatnią rzecz robiłem. Skończyłem. Nie mam pojęcia jak, nie mam pojęcia co się stało, nie, nie rozumiem tego. Siedziałem przy tym godzinę. Próbowałem to godzinę rozgryźć, nie? I co mnie teraz czeka?
Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins.
Kolejny! Jasne.
It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage. Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment. Please make your choice now.
No muszę. No muszę, po prostu...
You have chosen to proceed with the maintenance checklist. Remember, use your company-issued taser to return the animatronic to a neutral state if you feel that it's becoming unstable or aggressive. You can only use it three times before it begins to damage the animatronic and decrease its value.
No jasne.
Begin audio prompt in three, two, one. Document results. Begin audio prompt in three, two, one.
To jest tak niepokojące. Eee, ruszę się zaraz.
Document results. Begin audio prompt in three, two, one.
Nie, nie, nie dawaj mi takiego spojrzenia.
Document results.
Eee?
Begin audio prompt in
Wracaj.
three, two, one.
To jest chore.
Document results.
To jest absolutnie chore.
Begin audio prompt in three, two, one.
Nienormalne. Nope. Not gonna happen. Nie rozumiem. Czy to musi tak długo trwać? Halo? Sorry.
Document results. You have completed the maintenance checklist and may proceed with the salvage.
Yes!
Well done. End tape.
Witaj w drużynie. Teraz mam ich dwóch faktycznie.
You don't really know who your employer is, do you?
Nie mam pojęcia. Nawet nie mam pojęcia do końca, kim jestem. I czemu tu dalej pracuję. <laughs> Whatever.
Nie mam... Nie, nie, absolutnie. Czy ja dostałem jakiekolwiek do gry tokeny? dziesięć! Jest! Uff. Dobrze. Ja to na razie tutaj zostawię. To, to, to tyle na ten odcinek. Ja dziękuję. Cześć. Po prostu cześć.